Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 15 lat. To jest chiński biznes i expo żywnościowy w Szanghaju. Piękna sprawa, bo po COVID-zie wydaje się być, że ten rynek się odbił wreszcie. Stąd też dużo wystawców. No tradycyjnie Kanada, tradycyjnie Stany Zjednoczone, więc te produkty są naprawdę fajniutkie. I w ogóle te ich stoiska były super zrobione. Stąd też no było co pooglądać, chociaż już nie było takiej dużej obecności jak w poprzednich latach. Ja myślę, że raczej byli dla prestiżu, z tego tytułu, że to są no, dwie potężne żywnościowe potęgi w świecie. Stąd muszę przyznać, że naprawdę no, stoiska mieli fajne, to raz. Dwa, produkty mieli kapitalne. No, Amerykanie mieli przede wszystkim swoje kalifornijskie produkty oraz sery. Bardzo ładnie wypadli z serami, z tymi wszystkimi nowymi pomarańczowymi, takimi, nie wiem, jak to się nazywa, bo nie jestem ekspertem od serów, ale mają coraz więcej takich serów typu Wisconsin cheddar, ale one są z Kalifornii, czyli takie no, sery dla wytrawnych smakoszy. Amerykańskie to wystawiały się przeważnie potężne, potężne farmy i producenci orzechów, pistacji. Nawet był dzisiaj pełniący chyba funkcję ambasadora, bo jeszcze tego Denisa Perdue nie ma w Waszyngtonie i chyba był on tutaj na otwarciu, a Amerykanie prezentowali mleko, sery, jak wcześniej nadmieniłem, masła i tutaj właśnie są, trochę mi kamera za bardzo rzucała się, właśnie tutaj są te żółte sery, gdyż bardzo dobrze się sprzedały. Widziałem je w Costco, widziałem je w Samsie, także no przede wszystkim no bardzo, bardzo, bardzo ładne stanowiska i bardzo dobrze wyposażone. Na dziale mięsnym, gdzie właściwie nie byłem, tylko tym razem koledzy byli oglądać, koledzy chińscy byli oglądać, mówili, że Amerykanie mieli dużo mięsa. Amerykanie mieli dużo mięsa. Co jeszcze dodatkowo, kto się bardzo ładnie wystawił, wystawiała się bardzo ładnie Argentyna. Turcja, no Turcja to potęga w tym roku rozstawili praktycznie pół hali wystawili się. Ciekawym trendem w targach żywnościowych w tym roku są snaki, jedzenie do biur, szybkie kanapki, chleby, wszelkiego rodzaju nadziewane ciasta śniadaniowe. To pierwszy raz zobaczyłem taką ogromną ilość produktów. No i bardzo dużo tak zwanych product placement, czyli jak tutaj widzicie, to są postaci znane i lubiane z kreskówek dla dzieci. Postaci znane i lubiane z kreskówek dla nastolatków. Teraz coraz więcej produktów, czy to chińskich, przede wszystkim chińskich, no bo produkty chińskie są nierozpoznawane na świecie jako, nie chcę powiedzieć słowa wartościowe, ale jako znane produkty żywnościowe, stąd też oni bardzo używają tego co-sponsoringu, czyli używają tych znanych brandów istniejących na świecie, jak tam powiedzmy Disney, czy ten Motoman, japońskie kreskówki, koreańskie kreskówki, amerykańskie kreskówki, Hello Kitty, czy nawet postaci z Disneya. Także oni szukają co-branding właśnie swoich produktów, żeby się lepiej sprzedawały, bo tak prawdę mówiąc, tutaj są wymieszane te produkty światowe. O właśnie tutaj mamy na przykład, kto to tutaj jest? Tu jest ten Motoman, czy tam Oroman, nawet nie wiem, jak się nazywa. Po prawej stronie ta dziewczynka, te dziewczynki z tymi jednorożcami. Po prostu jest masę tego. Nawet fistaszki miały swoje co-branding, czyli wspólne brandowanie produktów. Także to jest Peanuts. Także to jest bardzo fajna sprawa. Produkty chińskie po prostu nie są znane na świecie, więc co oni robią? Oni używają opakowań. Tutaj to jest japońska kreskówka. Używają opakowań właśnie produktów takie jak Peppa Pig, znanych wśród dzieci, które będą się łatwo sprzedawały dzieciom. Snaki, no przede wszystkim snaki, ale to jest właśnie interesujące, że poza snakami również chleby. Dlaczego chleby? Chleby, bo to są sandwicze, a jednak już nowsze pokolenie, które pracuje w biurach, już nie jada po chińsku. Jada po zachodniemu, czyli piją kawę z Starbucksa, z Luckin, z innych sieci, z Cotti i kupują kanapki, czy to w Family Mart, czy to w 7-Eleven, czy to w innych sieciówkach po drodze, czy na stacjach metra. I widać to, że coraz bardziej zmienia się sposób żywienia i sposób jadania lokalsów. W tym roku tak dosyć dziwnie wymieszali to, bo powsadzali po dwa, trzy kraje na jedną halę, a dookoła poobstawiali chińskimi produktami. Nie wiem, czy to, żeby po prostu dać więcej ekspozycji, czy więcej zainteresowania, bo pamiętam przed plagą te właśnie targi żywnościowe nie były tak bardzo popularne produkty chińskie. Tutaj to właśnie ta, kurczę, nie wiem, nawet widziałem to w telewizji, ale co to jest, kto to jest, nie wiem, nie mam pojęcia. Wiem, że te dzieciaki biegają dookoła z tym, z naklejkami, z balonikami i z tego wszelkiego rodzaju wspólnie brandowanymi produktami. Jest naprawdę, no, kurze łapki, no to musi być. To standard. Jest kolorowo, jest ładnie, jest dużo, dużo snaków. Westernizują się, albo inaczej, westernizują się Chińczycy, czy to poprzez szybkie jedzenie, czy to poprzez jedzenie snaków, czy to poprzez jedzenie szybkich sandwichy, czy poprzez kupowanie. Nawet nie byłem na części, gdzie były kawy, bo to można było dostać zawrotu głowy. Na kawach się nie znam, a kawy lubię. Ale to w następnym filmie będzie o kawach. Fantastyczne różnego rodzaju wybory kawy. Od Brazylii, Kostaryki, Dominikany, Meksyku, Argentyny, Peru, Chile. Fantastyczne kawy. I muszę przyznać, że były oblegane. W porównaniu do tych lokalnych kaw z Yunnanu, prowincji Yunnan, czy też kaw wietnamskich, czy kaw tajlandzkich. Muszę przyznać, że te południowoamerykańskie kawy były naprawdę oblegane. Spróbowałem parę, były naprawdę fantastyczne. No, genialne, genialne smaki. Tutaj widzicie co-branding, Alibaba, JD, Taobao, wszelkiego rodzaju produkty.
Widzę dużo logo, które przypominają bardzo zachodnie logo. Akurat ten tutaj był <clears throat> piekarz. Widziałem już podobne logo zachodniej marki. Nie wiem, kto to robi. Czy to nie jest przypadkiem Sainsbury Breads? To jest taka sieć z Massachusetts. Nie chcę tutaj decydować, ale było ładnie kolorowo. No dzisiaj był pierwszy dzień, także tłumy i przez to, że właśnie tak sprytnie wymieszali chińskie brandy z zachodnimi brandami, można było naprawdę zauważyć dużo zwiedzających. Tak jak podkreślam jeszcze raz wcześniej, te brandy, które były przedtem rozdzielone poprzez kraje, poprzez działy kontynentalne jak Europa, czy Azja, czy Afryka, czy Ameryka Południowa, no to tamte były oblegiwane, a niestety no, lokalsi byli raczej nie tak bardzo oblegiwani. Zresztą niektóre tutaj naprawdę mało znane brandy, na przykład ten z koniem, nawet nie wiem, co to jest, ale skopiowane mają logo z... Jak się nazywa ten brand? Już zapomniałem. Te orzeszki, fistaszki amerykańskie, te wyleciało mi z głowy. No to tam <laughs> widziałem właśnie, że mieli identycznego, no bo tamten jest chyba żółto-niebieski, żółto-niebieska postać, a ta postać tutaj jest biało-czarna. Także kopiują jak mogą, żeby po prostu skorzystać z tych zachodnich brandów i żeby jakoś, nie wiem, zdobyć się na jakąś taką nie tyle oryginalność, co rozpoznawalność w tym tłumie. Muszę przyznać, że przede wszystkim się poprawiły opakowania. Smak, no ja wam powiem tak, smak jest albo są skrajnie słodcy, albo skrajnie słoni. Także bardzo trudno wybrać coś dobrego. Tutaj akurat była sieć dobra, bo robili na recepturach koreańskich chleby. Naprawdę fajne chleby. Coś takiego jak panko koreańsko-japońskie i zamieniane w sandwicze z pastami orzechowymi, z pastami i z dżemami wszelkiego rodzaju owocowymi, także były dosyć ciekawe. No i teraz tutaj na przykład widzicie, nazywa się Horse brand. Dziwna trochę taka nazwa, ale bardzo dużo tych chlebów mają, dużo tych sandwiczy, także pozycjonują się dosyć mocno, jeśli chodzi o nową klasę pracującą w biurach, szczególnie z tą ogromną ilością karbohydratów. Co muszę też zauważyć, przerzuca się na rozmiary tylnych zawieszeń, niskich zawieszeń wśród populacji pracującej w biurach. A jest zauważalne już od, powiem wam tak, od plagi, kiedy ludzie już zaczęli mniej, o tutaj proszę bardzo, mamy Monsters, mamy Lotso, co-branding. Od plagi zauważyłem, że podwozia i zawieszenia lokalsów zaczynają się rozszerzać, powiększać i grawitacja zaczyna wywierać ogromny wpływ. Ale to wszystko się dzieje dzięki czemu? Cukru jest dużo, w wszelkiego rodzaju herbatach, które są sprzedawane, herbaty z kremami, kawy z kremami i tak dalej. No i oczywiście chleby. Ale chleby, mało tego, że są słodkie, to są nadziewane dżemami, puddingami, czekoladami i wszelkiego rodzaju słodkimi cudami, które powodują, że to natychmiast automatycznie zamienia się w balast ciążący. Także powolutku, powolutku zaczynają doganiać swoich rywali za oceanem, za Pacyfikiem, także rozmiary stają się coraz większe. Nawet rozmawiałem ostatnio ze znajomą, która <clears throat> szyje dżinsy dla pani, powiedziała, że coraz więcej dostają zamówień na takie, jakby to powiedzieć, troszeczkę mniejsze niż węższe te dżinsy, <laughs> także gdzieś to jedzenie musi lądować, a ludzie coraz mniej używają sportów, coraz mniej się ruszają, a coraz więcej spędzają czas na skuterach elektrycznych, w metrze, <clears throat> w autobusach, w samochodach. No, społeczeństwo jest zamożne, staje się zamożne, przez to staje się ciężkie. Zresztą zwróćcie uwagę, zróbcie sobie czasu do czasu stop klatkę, już nie są to witkie postacie i gibkie postacie z rycin starożytnych Chin. Tutaj bardzo fajna firma, w ogóle kupuję od nich te brzoskwinie, one są Dicią. Oni są dostępni w supermarketach bardzo, bardzo dobrzy i syrop nie mają przesłodzony, także kiedyś będziecie mieli szansę spróbować ich brzoskwiń, to są bardzo fajne. To są brzoskwinie, nie wiem skąd, z której części Chin, ale są to brzoskwinie z brzoskwiniowej części Chin na pewno, bo są bardzo dobre. Większość firm, których tutaj na rynku są, nie mają więcej niż 10-15 lat, także trudno spotkać. O proszę, Turcja. Trudno spotkać starsze firmy. Wszystkie firmy są raczej nowe. Wzajemnie się kopiują. Kopiują się wśród zachodnich rywali, a następnie patrzą, kto wygrywa na rynku wśród rywali chińskich się kopiują. Fiorella, bardzo dobre czekolady, bardzo dobre ciastka, bardzo dobre słodycze. Słodycze, ciastka i czekolady na rynku chińskim to jest hicior. To będzie przynosiło, zresztą za chwileczkę wam pokażę polskie stoisko, także tam i Mieszko, i produkty chyba Maspeksu będą na pewno sukcesem, gdyż no, Chińczycy mają słodki ząb, czy tam słodki smak. Tak jak kraje Bliskiego Wschodu, tak samo i Chińczycy lubią na słodko. Ale lubią na słodko całkiem dziwne rzeczy. Mięsa, lubią na słodko chleby, lubią na słodko. To niektóre nie są ciasta, ale to są raczej takie chleby. Lubią na słodko wszelkiego rodzaju takie produkty suszonej wołowiny, wieprzowiny, ryby. Turcja, właśnie wracając do Turcji. Turcja w tym roku się potężnie wystawiała. No, potężne imperium. Ja myślę, że chyba największy z wszystkich, których oglądałem salonów wystawczych, to Turcja miała największe. Ale generalnie oni mieli taką, jakby to powiedzieć, taką samą ofertę. Czyli wszyscy mieli mleka, wszyscy mieli sery, wszyscy mieli wino, wszyscy mieli oliwę. Tylko inne brandy, inne firmy. No ale się wystawiali tak naprawdę z rozmachem. Zresztą Turcja aspiruje do bycia na tym Bliskim Wschodzie, europejskim Bliskim Wschodzie, bycia liderem, czy to ekonomicznym, czy to politycznym. Także widać tego coraz więcej i coraz więcej. I bardzo ładne mieli te stoiska. Ja osobiście tam spróbowałem w paru ich miejscach kawy, chałwy i Hałwy mają cudowne, to są te mielone, sezamowe, takie jak gdyby, nie wiem, co to jest, ciastko czy czekolada, trudno mi to wyjaśnić. Oni to nazywają hałwa, ale nie wiem, czy ja to dobrze to też nazywam. I to jest genialne, genialne w smaku, słodkie, no i przede wszystkim masz masę energii. <clears throat> Następny co-branding Super Mario. <laughs> Tutaj takie nie wiem, co to jest. Nie znam tego brandu, to musi być jakiś chiński brand, jakaś chińska kreskówka, bo oni łazili cały czas po takim expo, takich sześciu takich dziwnych ludków. Fajnie to cutaśnie to wyglądało, a na przedzie tych sześciu ludków szła pani i rozdawała ich snaki. O, tu następny co-branding, takie zabawki, chyba to jest Jula czy Rolife, to jest też dosyć potężna firma w Chinach, która robi zabawki, oni robią co-branding z firmami żywnościowymi. Obcokrajowców było mało. Generalnie obcokrajowców było mało. Generalnie stoisko polskie było mniejsze niż poprzednimi laty i już nie było takich samodzielnych stoisk jak swego czasu, że po prostu przyjeżdżali samodzielnie kupcy, czy wystawcy, czy producenci się wystawiać. W tym roku tylko było główne stoisko polskie oraz był chiński przedstawiciel uchatego mleka. Zapomniałem, jak się nazywało to mleko, ten brand, ale Mlekowita chyba. Chyba, nie jestem pewien. Łaciate, o łaciate, być może to łaciate, bo to mleko naprawdę dobre i dobrze się sprzedaje. To chyba chiński, złapali chińskiego dystrybutora i stewardesy bardzo ładne i ekspedientki bardzo miłe i bardzo ładnie przygotowane, bardzo dobrze wyglądające i bardzo duży akcent na strój i charakter chiński, czyli taka żywność i targi z charakterami i produkty z charakterem chińskim. Także naprawdę przyjemnie było odwiedzać to i próbować tych snaków, rozmawiać z tymi paniami, które były naprawdę miłe i bardzo dobrze przygotowane. <clears throat> Wracając do polskiego stoiska, było stoisko kuchenne, gdzie kucharz, o proszę, SpongeBob. Jeśli to jest chyba SpongeBob, jeśli to nie jest kopia, tak, to jest wygląda na to, że to jest SpongeBob. Tutaj widzimy jakieś tam lizaki, słodkie cukierki, ciastka i wyciskane puddingi. A polskie stoisko miało jedno kuchenne stoisko. Na tym stoisku kuchennym były wystawiane polskie pierogi, polskie przyprawy. No i drugie stoisko, na których znajdowały się czołowe polskie marki, takie jak Mieszko, <clears throat> Mlekowita, Maspex. Były Młyny Gdańskie. Rozmawiałem z panami z Młynów Gdańskich, bardzo przyjemni, bardzo fantastyczni. Zresztą kolega szuka <clears throat> do swojej sieci kawiarni, piekarni. Ma ich około, już teraz ma ich około 400 kawiarni, piekarnie, które się nazywają Noa. Chcą mieć własne bagietki i własne I własne croissantki. Tutaj napoje wykonane z dzikiego ryżu, z tych ziaren quinoa, acai czy acai, nie wiem, jak to się wymawia. Te takie super foodsy. Znowu chleb, znowu chleb, znowu krojony, tym bardziej krojony chleb. Tym razem krojony chleb, krojone w plasterki, sandwicze, w gotowe takie kwadraciki, że można wziąć je na drodze <clears throat> i nadziewane czerwonym grochem. Red Bean, Big Ben, tak jakieś skojarzenie, nie za bardzo fortunne, ale to nieważne. Ważne, żeby się sprzedawało. Nieważne jak, nieważne jak, nieważne jaki jest kot, czarny czy biały, ma łapać myszy. Proszę, kopia Klondike, amerykańskiej firmy robiącej lody. Oni również <laughs> robią lody. Widzieliście tam tego niedźwiedzia właśnie z Klondike. Klondike zresztą to jest mój ulubiony brand od dziecka, w gruncie rzeczy uwielbiam Klondike. Lody z Pensylwanii, najlepsze według mnie, w mojej opinii lody, jeśli chodzi o lody czekoladowe i lody waniliowe, plus mają lody bez cukru, także kiedykolwiek będziecie w USA albo zobaczycie gdzieś w jakimś, nie wiem, lotnisku czy gdziekolwiek, gdzie jest Klondike, polecam fantastyczne lody, robione są na 100% kremu, to znaczy śmietany kremowej. I znowu pieczywo, patrzcie, znowu pieczywo, znowu pieczywo. Tutaj już z truflami jakieś tam wymyślane cuda niewidy. Mają własne trufle, odkryli gdzieś tam w górach te własne trufle, ich trufle są brązowe. Gruzja bardzo fajnie się wystawiała, wystawiali swoje suszone mięsa, wystawiali swoje kawy, wystawiali swoje wina, <clears throat> ale malutki, malutcy byli, jak na tak potężny kraj, na tak potężnego producenta żywności. Bardzo ładnie wystawiała się Argentyna i Grecja. No Grecja to już tradycyjnie nie mają się czym wystawiać, bo Grecja od dawien dawna wystawiała się na targach, mieli wszelkiego różnego rodzaju fajne produkty i słodycze, i kawy, i chleby, i zboża, i rodzynki, no i takiego różnego rodzaju przekąski. Argentyna w tym, mnie się wydaje, że w zeszłym roku była fajniejsza była wystawa Argentyny, bo była taka bardzo w kolorach argentyńskich i było więcej win. I to jest polskie właśnie. Sante, to jest właśnie Polska, już nie jest tak duża, imponująca, ale wciąż bardzo interesująca, wciąż bardzo miła obsługa i wciąż bardzo miłe ekspedientki, panie, które zachwalały i właśnie Mlekowita i tutaj te czekoladki, nie znam tego brandu, Wobro się nazywa, <clears throat> ale kto to robi? Nie wiem. No, ładnie wyglądały, ładnie opakowane. W Mlekowicie mi się od razu wpadły w oczy wszystkie odżywki proteinowe, bo to jest hicior i to jest przyszłość. Odżywki proteinowe w Chinach to przede wszystkim ludzie pójdą na dietę keto, ci co troszeczkę więcej przytyją i pójdą oczywiście, no, wszyscy koksiarze pójdą w te wszystkie odżywki. Tutaj Polmonk albo Polmak, nie wiem jak to się wymawia. Tu byli Mongołowie po drugiej stronie, sprzedawali swoje mięsa, ale Polmonk sprzedawali swoje makarony, które w ogóle polskie makarony to mają wzięcie w Chinach. W ogóle makarony mają wzięcie. I tutaj pierogi i Polskie stoisko z jabłecznikami. Można było sobie usiąść i spróbować polskiego pieroga. Tam chyba był jabłecznik i coś jeszcze było fajnego podawane. Także dosyć było zainteresowanie, dosyć się działo. Akurat w tym momencie nie, ale później jak wracałem parę razy, to widziałem, że pokazywali się zainteresowani lokalsi. Tutaj mieliśmy Mieszko, pani przedstawiała Mieszko swoje produkty. Szkoda, że nie było dużo, dużo sampli do próbowania, bo pozostali producenci słodyczy mieli naprawdę masę sampli. Można było się nawet na stoiskach francuskich, włoskich, naprawdę. O, tu panowie byli z Młynów Gdańskich. Na innych stanowiskach, na przykład węgierskim, czy włoskim, czy francuskim, naprawdę sampli słodyczy, czekoladek, można było się objeść do bólu brzucha, naprawdę do bólu brzucha. Także życzyłbym sobie może na przyszłość, żeby było więcej tych sampli. Tutaj były produkty właśnie Młynów Gdańskich. Bardzo mili panowie, bardzo grzeczni, bardzo sympatyczni, bardzo tacy ciepli. A tutaj był chyba Maspex, tak? Maspex, czyli wszystkiego rodzaju takie słodycze, rodzynki, orzechy i tak dalej. I ktoś się wystawiał, ale trudno było mi to rozczaić. Ktoś się wystawiał z naturalnymi, chłodzonymi, pasteryzowanymi sokami, naturalnymi polskimi. Także no, jest potencjał na tego typu soki, bo ostatnio jest w ogóle moda na soki NSF, czyli NFS, przepraszam, Not from Concentrate. Był również znany i lubiany oczywiście legenda na rynku chińskim Bartex. To jest firma polskiego biznesmena chyba spod Warszawy. To już Bartek jest na rynku polskim lata, długie lata i właściciel tej firmy prowadzi już biznes z Chińczykami naprawdę długo. Krówki były, tak, spółdzielni Pokój. Bardzo dobre te krówki. Jedynie trochę za słodkie, trochę za słodkie. Na Bliskim Wschodzie się na pewno dobrze sprzedają, <clears throat> tak samo jak Milanówek, ale te były troszeczkę za słodkie. Na Chiny są mniej słodkie. No i Sante, czyli płatki śniadaniowe, proteinowe na śniadanie, wszelkiego rodzaju batoniki. No to też potężna przyszłość. W ogóle Sante jest marką od płatków śniadaniowych, która się naprawdę, naprawdę wyrobiła na rynku chińskim. Praktycznie wszędzie ich widuję. Znaczy nie widuję ich w ogromnych ilościach. Mlekowita miała panią Chinkę, która mówiła ładnie po chińsku i po angielsku. <clears throat> Także mogła się dogadywać z wszystkimi dookoła. To był bardzo dobry pomysł. No i tutaj zrobiłem jeszcze raz nawrót i się pojawili właśnie klienci w rozmowach z klientami. I tutaj na chwileczkę kamerę zatrzymałem i rozmawiałem z panami z tych <clears throat> młynów gdańskich. Gdańskie młyny, o tak. Że oni mają bardzo wysokiej jakości mąki, które są no, poniekąd uważane w Chinach za dobre mąki. W Japonii widziałem polskie mąki oraz polskie Polskie makarony Lubella. I to ceny były koszmarnie wysokie, około równowartość 10 dolarów. Także dobre mąki, dobre wyroby mleczne w Azji będą się na pewno sprzedawać, dobre słodycze na pewno się będą sprzedawać, dobre kawy <clears throat> na pewno się będą sprzedawać, dobre odżywki białkowe wszelkiego rodzaju. Ja używam Olimpu na przykład, który jest bardzo dobry. Nie mam żadnych skurczów żołądka, nic, nie mam jakichś tam wypadków z żołądkiem czy przygód z żołądkiem po spożyciu właśnie używek, nie używek, a proteinowych odżywek Olimpu, gdyż są fajne, przyswajalne i bardzo dobry smak mają. Znaczy czekoladowy mi nie wchodził Olimp, ale waniliowy mają genialny. Po prostu waniliowy mają genialny. Tutaj Rosjanie wystawiali swoje mleka i słodycze, ale to już był dystrybutor chiński. Oni przejęli, zresztą mi mówiła <clears throat> na następnym stoisku, rozmawiałem z taką bardzo śliczniutką stewardessą, nie stewardessą, kontesą, nie kontesą, hostessą, o. I ona powiedziała, że większość Chińczyków uważa Rosję za część Chin. No niby tak, no, Rosja była niby lennikiem Imperium Mandżurskiego, tak samo jak i Chiny, także należy do tej samej rodziny. Proszę bardzo, Milo, Starbucks, Kit Kat, także widzicie coraz więcej, coraz więcej co-branding. Tą dziewczynę kung fu widuję, tą z wuxia, karate, jak tych wampirów latających, strzelających i czarujących się. Jest dużo tego w telewizji i na wszystkich kanałach i właśnie robią co-branding z żywnością. A dzieciaki mają hopla, bo widuję, że dzieciaki latają dookoła <clears throat> z tymi pelerynami tych latających czarowników chińskich, z mieczami samurajskimi, czy tam mieczami chińskimi i drące się na podwórku, także to się na pewno będzie sprzedawało. Dzieci to jest najlepszy konsument słodyczy, wszelkiego rodzaju paździerza słodkiego, które my w gruncie rzeczy doroślaki już nie za bardzo, albo inaczej, no, mądrość i roztropność nam zakazuje korzystać z tego typu używek, ale dzieciom to wciąż nie przeszkadza, mogą spalić każdą ilość w gruncie rzeczy tego towaru. Muszę przyznać, że tutaj jest właśnie Łaciate. Nie wiem, kto jest na tym zdjęciu, tam jakiś pan wygląda, nie wiem, czy to jest prezes Łaciatego, czy kto wie, kto to jest, nie wiem. Ale on się tam na tych zdjęciach fotografuje. No i to Łaciate to już jest teraz w rękach. Kiedyś to koleżanka chyba z Polski prowadziła to z mężem, o ile się nie mylę, czy z partnerem, ale już nie pamiętam dokładnie szczegółów, ale teraz widzę, że to jest całkowicie zabrandowane jako chińskie piwo karpackie, mocne. No tutaj właśnie ten, nie wiem, czy to jest prezes tego Łaciatego, czy kto to jest. No i różnego rodzaju łaciate, uchate, <clears throat> to z wysokim tłuszczem, z niskim tłuszczem, w proszku, także naprawdę prezentowali się bardzo fajnie. Prezentowali się fajnie, tylko jest... O proszę, te piwa tutaj, chociaż ja nie piję piwa, ale puszka mi się bardzo podoba. Tyle, że nierówne mają dostawy. Powiem, że już w jakimś okresie Po pladze zrezygnowałem z zamawiania, bo czasami było, czasami nie było. Natomiast Rosjanie i <clears throat> kto jeszcze? I Australijczycy mieli regularnie mleko do kawy, bo głównie używałem do kawy tego wysokotłuszczowego. Normalnie mleka nie piję, gdyż no, szczególnie dla koksiarzy to zakwasza za bardzo organizm na siłownię. Widzicie chińscy reprezentanci rosyjskich produktów. Dużo, naprawdę dużo, naprawdę dużo było reprezentantów już chińskich, rosyjskich produktów na scenie targów w Szanghaju. Także widać było, że bardzo mocno się wzięli za kooperację z Rosjanami, tym bardziej Rosjanie naprawdę agroprzemysł mają bardzo dobry i przemysł spożywczy. W mojej opinii Polska ma również w swoim ręku dużego asa do wygrania, tylko trzeba troszeczkę inwestycji. Trzeba jednak mieć ten magazyn, trzeba jednak mieć <clears throat> te katalogi po chińsku, trzeba mieć tą stronę na WeChacie, kanał na WeChacie, trzeba mieć przedstawicieli 2, 3, 4, 5 na part-time sprzedających, no i wystawiać się na każdych targach żywnościowych wystawiać. A tu ciekawostka. Australijczycy sprzedawali mleko, australijski właściciel właściwie, ale ja to myślę, że to jakoś tylko australijsko-chiński, mleko z wielbłąda. Chińczycy używają, że mleko z jaka, mleko z wielbłąda, mleko z bawołu. To są mleka, które powodują, że dzieci rosną jak na drożdżach. Zresztą znam paru Chińczyków, kolegów tutaj, koleżanek, którzy zrobili naprawdę potężne fortuny i wciąż robią fortuny na mlekach z tego włochatego wołu. On się chyba po polsku nazywa jak, tak? Tego, który żyje tam gdzieś w Tybecie czy w Xizangu. To bardzo dobrze się sprzedają z tego tytułu, że one mają wysoką zawartość białka, chyba więcej niż 22-23%, gdzie zwykłe mleko ma 18%. No i dużą zawartość tłuszczu i enzymów, także te dzieciaki rosną. Oliwy, tutaj Chińczyk sprzedawał oliwy <clears throat> hiszpańskie, ale powiem wam, spróbowałem, gorzkie, gorzkie, niedobre. Najlepsze w mojej opinii oliwy są albo naprawdę te naturalne, prawdziwe włoskie, czy tam z Sycylii, ale nie chrzczone, i greckie. <clears throat> Natomiast hiszpańskie oliwy, nie wiem, albo on je chrzcił, albo on po prostu brał jakieś takie kwaśne, albo na rynki chińskie, bo olej rzepakowy chiński jest taki kwaśnawo piekący, jest niedobry do picia, do smakowania i do smażenia, przynajmniej w moim smaku, w mojej palecie smakowej. Stąd też być może oni jakoś zrobili miks tego, żeby to się lepiej sprzedawało na rynkach chińskich. Być może. Ja osobiście tutaj mam kolegę pół Greka, pół Nederlandczyka, Holendra, który właśnie sprowadza. Chyba potężny, potem następny co-branding z tym takim ptaszkiem, który cały czas ucieka z domu. Tu właśnie mieliście hostesę w tradycyjnym chińskim kolorach dynastii Qing z porcelany. Także bardzo ładnie to wyglądało. Naprawdę kolorowo było w tym roku, ładnie były zaprojektowane stoiska. Ja przez pewien czas przestałem w ogóle chodzić na te targi żywnościowe w Szanghaju, bo były takie robione, jak to mówi jeden mój kolega, tak na sermater, tak? Także nie było przygotowane to, ale w tym roku widzę, że raz, że się poprawili, a dwa, że te stoiska są troszeczkę takie bardziej atrakcyjne, więcej tych sampli. Myślę, że tyle na tyle. Pozdrawiam rodaków na świecie, wszechświecie. Tradycyjnie <clears throat> to jest godzina, zaraz niech luknę na zegarek, jest 12:83, a za chwileczkę będzie lunch. Dziękuję za fantastyczne komentarze i to jest Chiński Biznes. Tyle na tyle. Pozdrawiam jeszcze raz i dziękuję serdecznie za oglądanie. Do usłyszenia.